Tuż po meczu mamy okazję porozmawiać ze środkowym AGH 100RK AZS Kraków, Konradem Muchą. Powiedz, jak z twojej perspektywy przebiegł ten mecz, bo widzieliśmy dużo, bardzo dużo kontrowersji, szczególnie na końcu.
Mecz na pewno w naszej ocenie możemy oceniać dopiero od trzeciego seta. Pierwsze dwa przespaliśmy, kolokwialnie mówiąc, zaczęliśmy grać w trzecim secie. Natomiast to, co dało się w czwartym secie, to jeśli sędziowie chcą być bohaterami głównymi meczu, no tak się właśnie dzieje. Jeśli aspekty inne niż sportowe decydują o wyniku, przy stanie 21-20 dostać żółtą kartkę, dostać czerwoną kartkę, no to to już są rzeczy, na które my wpływu nie mamy, a tylko obniża poziom sportowy. Na pewno gorycz porażki, tak jak po pierwszym meczu, tylko że tam przegraliśmy sportowo, a tutaj niestety nie tylko dzięki nam.
Jeszcze wróćmy do tej sprawy sędziowskiej. Strasznie dużo było takiej ingerencji po prostu i zarówno głównego sędziego, jak i chociażby liniowych. Jak to na pewno przeszkadzało w grze, bo nie było takiej płynności. Co chwilę było odgwizdywana chociażby siatka, przejścia.
Tak jak już mówiłem, jak sędziowie chcą być głównymi bohaterami meczu, to zrobią wszystko, żeby to widowisko zepsuć. Jeśli się gwiżdże boisko, mając pół metra piłkę w aucie albo siatki, nie wiem, dotknięte brzuchem, koszulką, no to tak się dzieje. Jeśli są przerwy, wiadomo, rytm gry zostaje zakłócony, ciężko jest później wrócić i są przestoje.
A tak jeszcze słówko o tej sferze sportowej, bo na tym powinniśmy się skupić. Ogólnie ten mecz właśnie tak wspomniałeś, moglibyśmy zacząć omawiać właśnie od trzeciego seta, bo wtedy ta gra zaczęła wyglądać normalnie. Dużo kombinacji, fajnie to wyglądało. Wydawało się, że w kolejnym secie będzie podobnie.
Dokładnie, na pewno Avia zaskoczyła nas dzisiaj stabilnością gry. Pierwsze dwa sety, no fenomenalne w ich wykonaniu. Bardzo mało błędów z ich strony, równa gra mocna na siatce. Nie mogliśmy się odnaleźć. Przed trzecim setem trenerzy powiedzieli mi, że mamy się po prostu zabawić, zagrać trochę bardziej z finezją. Opłaciło się. Więcej finezji w tym rozegraniu u Kuby, zagrania podwójne, jakieś tam zejścia i opłaciło się. Avia też się pogubiła. W czwartym secie wyszliśmy bojowo nastawieni, że chcemy tutaj mieć tiebreak i wygrać w tym tiebreaku z Avią. Powalczyliśmy do stanu 21-20, tam już wszyscy widzieliśmy, co się działo.
Jeszcze tak z twojej perspektywy, bo jesteś środkowym, zawodnicy Avii bardzo dużo takich przesuwanych, krótkich grali, bardzo szybkich, bardzo. Myślę, że gdyby na przykład środkowy nie trafił w piłkę, to wylądowałaby gdzieś tutaj na drabinkach.
Rola środkowego jest troszkę taka mało widoczna, natomiast na boisku dla zespołu jest bardzo ważna. Wiadomo, zawodnicy ze Świdnika są bardzo doświadczonymi zawodnikami. Środkowy stępień z Avii no, pokazał nam dzisiaj próbkę swoich możliwości. Wszystkie kierunki ataku, głowa przesunięte. Na pewno dla nas, młodych zawodników, no jest to ciężkie do oszyfrowania i na skrzydłach jest pojedynczy blok. Avia na pewno zasłużyła dzisiaj na zwycięstwo, bo była po prostu lepsza.
Myślę, że nie warto jakby popadać w takie bardzo pesymistyczne tutaj kwestie, bo jeszcze przed wami play-offy, najważniejszy punkt sezonu. Także na tym chyba warto byłoby się skupić.
Dokładnie, play-offy przed nami. My chcemy zachować swoją drugą pozycję, żeby nie musieć trafić od razu w półfinale na Awię. Wiadomo, play-offy rządzą się swoimi prawami i tam po prostu granie zaczyna się od nowa. Dlatego mamy pewne rachunki do wyrównania z zespołem Avii i mamy nadzieję, że w play-offach będzie nam pisane to zrobić.
Życzymy powodzenia w kolejnych meczach. Wielkie dzięki.
Dziękuję bardzo.
Przemek Światowiec, siatkarskiportal.pl. Ze mną Jakub Gus, kapitan drużyny ze Świdnika. Przede wszystkim chciałbym pogratulować zwycięstwa. Nie był to łatwy mecz, chociaż pierwsze dwa sety na taki wskazywały.
Dziękuję. No tak, mecz był bardzo nerwowy, co widać było choćby w końcówce czwartego seta. Pierwsze dwa sety, no można powiedzieć po wyniku, że dość gładka wygrana, no niemniej jednak naprawdę musieliśmy się mocno napracować, żeby dowieść te dwa sety i wygrać je. No niemniej jednak dalej mamy pewne mankamenty, o których głośno nie mówimy. Są to nasze sprawy związane nam z technicznymi sprawami z siatkówką. One się powtarzają co mecz i te sprawy wyszły w trzecim secie, gdzie naprawdę przy, można powiedzieć, łatwej zagrywce zespołu z AGH mieliśmy problemy z wyprowadzeniem ataku. Potem gdzieś ta napinka, którą sobie wytworzyliśmy przed trzecim setem, nawarstwiła się, wszystko gdzieś pękło i trzeci set można powiedzieć, że był bez historii. No, czwarty to jest gra praktycznie punkt za punkt, tam różnica 2-3 punktów, a końcówka mogę powiedzieć, że dość dziwna i nie brałem nigdy udziału w takim zakończeniu meczu. No, niemniej jednak cieszymy się z 3 punktów na ciężkim terenie i na pewno jest to jakaś przewaga psychologiczna. Nie myśleliśmy o tym, że musimy tu wygrać, bo mieliśmy już taką przewagę, że teoretycznie i chyba praktycznie mieliśmy już pierwsze miejsce, ale przyjechaliśmy po przewagę psychologiczną. Mam nadzieję, że gdzieś ją tam stąd wywozimy.
Wracając do tego czwartego seta, chce pan skomentować decyzję sędziów?
Znaczy dokładnie nie wiem, o co nam poszło, bo to była piłka przechodząca, od nas środkowy Michał Stępień blokiem zakończył akcję i nie wiem, czy chodziło o to, że ktoś, znaczy zespół AGH reklamował dotknięcie siatki, czy nie. No niemniej jednak ktoś tam powiedział, odezwał się brzydko do sędziego, poszła jedna żółta kartka i zaczęła się lawina nerwów. Potem,
Później jeszcze prawie półmetrowy out, chyba właśnie pana i tak to wyglądało.
znaczy, no ja zagrywałem, chłopaki mi mówili, że pole, chłopaki z AGH, że aut, także to jest zawsze tak. No ale kartka za kartką i mecz się dziwnie skończył, no.
Ciężko to oceniać na gorąco, trzeba przeanalizować wszystko.
W sumie szkoda, bo moglibyśmy mieć tiebreaka i niesamowitą końcówkę.
Na pewno by było jeszcze bardziej nerwowo. Na początku trzeciego seta tutaj pod siatką sobie żartowaliśmy, że może się powtórzy historia ze Świdnika, gdzie AGH wygrywał z nami 2-0. Doprowadziliśmy do tiebreaka i wygraliśmy. No, po trzecim secie się zapowiadało, że historia się powtórzy, ale no, na szczęście się tak nie stało.
Szczerze powiem, że cała hala na to liczyła.
Rozumiem i domyślam się.
Gratuluję jeszcze raz. Wszystkiego dobrego.
Dziękuję bardzo.